Hej, witam was z tej strony Gala, to jest nasza czteroosobowa armia. I zanim zaczniemy następny odcinek, chwila refleksji, bo tak sobie ostatnio po naszym nagrywaniu jeszcze przyglądałem, co się dzieje u nas w gospodarce. Zobaczyłem jedną niepokojącą rzecz. Zobaczcie, że mamy tylko 4 <laughs> żołnierzy. No, sami majorzy, owszem, to jest dobre, ale tylko 4 żołnierzy plus jeden kapitan jako rezerwowy, który jeździ jako szpieg. No ale nie mamy w ogóle zaplecza. I to jest takie niepokojące. Zresztą przeglądnijmy te naszych żołnierzy. Zobaczcie, 55, więc automatycznie można go zwolnić. Kolejny żołnierz, 55, to raczej nam się nie przyda. Kolejny żołnierz, 55. No to jak na armię 4 to nie możemy sobie pozwolić na tak słabych żołnierzy. Kolejny żołnierz, 55. No, ta pozostałych dwóch żołnierzy jeszcze się w miarę by łapało, bo 60, no to tylko 5% więcej. I tutaj też tylko 5% więcej. No to powiem wam, że szału nie ma. Danusia jest dobrym żołnierzem, ale Danusia musiałaby pójść na kilka misji jako agent, żeby wyrobić sobie umiejętność strzelania w biegu. No i wtedy byłaby jakimś ogniwem. No i mamy dwóch kaprali, których w ogóle się zastanawiam, czy nie wysłać na tą misję, ale biorąc pod uwagę, jak trudno nam szło na ostatniej, jak ciężko nam szło na ostatniej misji,
Doskonale. Czekamy na postępy waszych prac.
chyba wyślę nasz elitarny skład samych majorów. Jednak to, że Dzikuska ma szansę strzelić za darmo z bliska i później jeszcze podwójny strzał, to przeważa nad tym, żeby jechał Wojtek Gryko i mógł tylko raz strzelić. Czekajcie, przeglądnijmy, czy wszystko jest. Mamy 3 apteczki u Dziku. No właśnie, to jest kolejny przesłanka za to, żeby Dzikuska jechała, a nie Wojtek Gryko. No bo tu mamy 3 apteczki. Ja ostatnio widzieliście, co się działo. Mały włos stracilibyśmy wampira. Nie no, wszystko jest ok. Możemy chyba ruszać. Widzę, że wszędzie są laserowe bronie. Może jak będziemy jakieś uprowadzenia mieli, to wypuścimy troszkę bardziej rezerwowy skład, albo jeżeli na tej misji pójdzie gładko,
Szykujcie się, uderzeniowy. Wykryliśmy komórkę Exalt działającą na terenie Indii. Gdy uderzeniowy jeden wyląduje, będziemy musieli zabezpieczyć okolice i umożliwić naszemu agentowi zdobycie niezbędnych danych.
czyżby to była ta misja z wyłączaniem przekaźników? Zaraz się dowiemy.
Okej. Tutaj nie ma meldu. Aha, ty jesteś...
Siły Exalt spłoszyły jednego z naszych agentów próbującego zdobyć nowe informacje, włamując się do przekaźnika Exalt.
Tak, tu chyba trzeba wyłączyć te...
Uderzeniowy 1 ma chronić agenta rozszyfrowującego dane z pozostałych przekaźników. Musimy utrzymać go przy życiu, jeśli chcemy zdobyć resztę danych. Cel uaktualniony.
Dobra, tu jest nasz agent, który pobiegnie tu.
Orders confirmed. On the move.
Dobra, na razie spokojnie sobie przebieg. A, nasz zespół... A.
What the hell was that?
Słyszymy gnojków. Dobra.
Ruszam do celu.
Powolutku musimy się zbliżać.
Bin dran.
Już się za to biorę.
Aj! No niestety.
Idę na pozycję.
Rozkaz, wypatruję wrogów.
Osłaniam ten teren.
Okej. Tutaj nie ma, mamy nieograniczony czas, nie trzeba się spieszyć, żadnego meldu nie musimy zdobywać. Ty pobiegnij mi tu.
On the move.
W następnej turze będziesz mogła do tego przekaźnika dobiec. A moi żołnierze... Spokojnie. Na początku wychyl się tutaj, zobacz, czy tam czegoś nie widać.
Nie ma problemu.
O, mamy już pierwszą dwójkę. O, nawet ich jest trójka. Trójka czy czwórka? Trójka. No dobrze.
Już tam zmierzam.
No dobrze, no dobrze.
Pędzę!
Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie zauważysz. Bo robię desza.
Wypatruję ich.
A ty nic nie rób. Ty będziesz naszymi oczami. O kurde, rozbiegli się. Mhm. No to tak, może rakietę byśmy posłali. Aha, ale to wtedy rozwalimy ten budynek. Może Shredder Rocket. Tylko że trzeba tak strzelić, żeby tego budynku przypadkiem nie rozwalić. Na przykład tak.
Odłamkowym ładuj! Zmiękczymy ich trochę.
Dobra, oberwali.
Mam tu oddział nieprzyjaciela.
A i rozwaliliśmy ten budynek. Choroba. A tak bardzo mi zależało, żeby go nie rozwalić.
Dobra, gdzie oni są? Jeden jest tu, drugi jest tu. Jakby miał wybiegać z tej strony. Dobra, run and gun.
Już ja ich dopadnę.
Run and gun i zrobimy to. Czy tutaj dobiegniesz? Dobra, dobiegniesz tu. Aha, ale to będziesz wybiegała tam z tamtej strony. Tego jednak bym chciał uniknąć. Tu byś mogła pobiec z tej strony. Tam będziesz z tamtej biegła, dobra. No to spróbujmy tu.
Rozkaz ruszam.
Jednego z nich flankujesz. A, tamtego flankujesz, ale tu masz większe szanse. Więc strzel do nich. Wow, za 13. Piękny strzał. Teraz tak, to jest wampir. Tu mam jeszcze. No to spróbuj do gnoja strzelić. Hu, za 11.
Zlikwidowano cel.
Ale pięknie strzelacie dzisiaj. Kurde, nie widzisz tamtego.
Verstanden. Ich habe alles im Blick.
Ech, trudno, ty go widzisz, ale go raczej nie zabijesz, więc na razie siedź cicho w tym miejscu, gdzieś stoisz. To jest chyba support.
They're starting to lose ground. We've got company.
O kurde, kolejna ekipa. Dobra, wampir, zabij go. Pięknie, dobrze to wygląda. Aha, zniszczyłeś tylko dzikusce osłonę i nic to nam nie dało.
Daneben geschossen.
Okej. Musimy się do gnojków jakoś dobrać. Jakie szanse? 72% na tamtego. Ten się schował. Nie pamiętam, czy on włączał się na Overwatcha, czy nie. Nie mam zielonego pojęcia. Ła, braknie nam jednej krateczki nam braknie. No, ale jednego możemy zabić. No to pięknie, to pozbądźmy się gnoja.
X-Ray ausgeschaltet.
Tak jest. Teraz tak. Jakbym strzelał z pistoletu, jakie są szanse? 5 szanse na obrażenia.
Zaryzykujmy, może nie jest na Overwatchu.
I'm rolling.
Dobra, nie jest na Overwatchu. Stanka powinnaś zabić. Aha, tylko trzeba było jeszcze trafić.
I'll get 'em next time.
No dobrze. Niedobrze się zaczyna robić. Teraz tak. Zaryzykujmy troszkę. O kurde, tu nie będziesz mogła później wbiec, dopiero... Dobra, zaryzykujmy. Zrobimy to w następujący sposób. Podbiegnij tu.
Ruszam.
Załatw jednego z nich. To powinien być darmowy strzał.
Trup nieboszczyk.
Tak jest. A, i ty nie możesz run and gun zrobić. Fuck. No to trudno. Schowaj się w takim razie tutaj.
Ruszam.
Troszkę to zawaliłem, wam powiem.
Już się za to biorę.
Czy będziesz kogoś stąd widział? Nie, niestety. No to, a ty tutaj podbiegnij.
Przyjęto, dowódco.
Żółtek. No to mamy teraz kiepską sytuację, bo nasz agent jest odsłonięty.
No, chodźcie, brudasy.
Dzikuska jest też w kiepskim położeniu.
They're starting to lose ground.
Okej, ten się wycofał. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. A ten drugi? Bardzo dobrze. Oj.
O cholera!
Na szczęście nie trafił. Więc troszkę nam to pomogło. 68%. Powiem wam, że całkiem, całkiem to ładnie wygląda. Można by było to zrobić tak. Podbiegnij na początku tutaj.
Tak jest.
Załatw tego, gdzie masz 100%.
Już nie będziesz kozaczyć.
Okej. Tego drugiego też byś mogła załatwić, ale wolałbym u ciebie przeładować. Więc niech zrobi to żółtek. Żółtek, wykończ gnoja. Pięknie, za 11.
No, załatwiony.
Te krytykale nam dzisiaj siedzą. Aha, ty nie dobiegniesz. Więc może podbiegnij w to miejsce, w którym byłaś przedtem.
I'm on it, Commander. Wypatruję wroga.
Dzikuśka przeładuje.
Ta jest!
Złoty tutaj. Snajper tu i tak. Snajper przeładuje.
Alles wieder im grünen Bereich.
Ty się rozglądaj.
Eyes peeled, Commander.
A jeszcze dzikuska. A dzikuską przeładowałem przedtem? Nie, nie przeładowałem. No to szkoda. Tego nie zrobiłem.
Zrozumiano.
Idź do góry, zobaczymy, czy cokolwiek będziesz widział. Nie, na razie jest spokój. Snajper. Kurde, pasowałoby mi, żeby tam wbiegł do góry. Dobra. Podbiegnij mi na razie tutaj, dzikuska.
Jestem w drodze.
Tak, żeby mieć dachy. Dachy nam dadzą dużą przewagę. Przeładuj.
Gotowa do akcji.
Żółtek.
Biegnę.
A, niepotrzebnie, już nie będę mógł teraz przeładować tobą.
Ta jest! Broń w pogotowiu.
Snajper tu.
Im Laufschritt.
I nasz agent tu.
Affirmative. Moving out.
No i dobrze.
Dowódco, nasz agent znajduje się w pobliżu przekaźnika, który musimy uruchomić, żeby pobrać brakujące dane.
Skąd on się tu wziął? Skąd on się tu wziął?
Do pozycji uderzeniowego 1 zbliżają się nowe kontakty, dowódco.
Aha, to są nowe kontakty. Już myślałem, że przegapiłem kogoś. No dobrze, no to giń.
I po krzyku.
Dobra, jednego załatwiliśmy. Czy ty będziesz mógł się teraz rozglądać? Myślę, że tak.
Tak jest.
Nie pamiętam, oni się włączają na wartę po wyskoczeniu, czy nie? Może nie ryzykujmy.
Zbliżam się do wroga.
Weźmy run and gun i w ten sposób go załatwmy.
Ta jest!
Okej. Nie żyjesz.
Krzyżyk na drogę.
No, dzięki takim zagraniom powiem wam, że nie żałuję, że wziąłem sobie strzelbę na tą misję, a nie karabin.
Ich kümmere mich drum.
Zaczynajmy.
A co, zmieniamy ten przekaźnik, czy... A, użyjmy go.
Doskonale. Udało nam się rozszyfrować część danych. Zdaje się, że włamanie na jakiś czas zakłóciło działanie łączności Exalt. Teraz musimy znaleźć pozostałe przekaźniki.
No tak, tylko że nie mamy, że nie widzimy żadnych egzaltów, więc to, że im zakłóciliśmy łączność, nic nam nie daje tak naprawdę.
Już wyruszam.
No, dzikuska została strasznie z tyłu.
Tak jest, przechodzę na pozycję.
To tutaj. Wampir tutaj.
Position bestätigt.
I niech się rozgląda.
Bin dran. Będę pilnować terenu.
Samo niech zrobi żółtek.
Siewie!
Troszkę niech się zbliży złoty, ale nic nie widzi.
Świeże pestki w magazynku.
Niech przeładuje. A agent na razie niech nic nie robi. Tu jest ten drugi przekaźnik. Już jesteśmy bardzo blisko. Może byś dała radę nawet dobiec. Nie, niestety.
Heading out.
No to podbiegnij tutaj. Dobra, to ty podbiegnij mi tutaj.
Już się za to biorę.
Dzikuska mogłaby tam, ale na razie to mi tak aż tak na tym nie zależy.
Tak jest.
Przeładuj.
Broń gotowa.
Ty się wstrzymaj, wstrzymaj się.
Tak jest.
Żółtek tu, czy kogoś wypatrzysz? Dobra, na szczęście spokój. Nie chciałem, żeby mi się kamera obracała.
In Bewegung.
Snajper tu.
Scannen.
A, dobra, ty nic nie rób, jakby nam coś miało wyskoczyć. W ogóle teraz widzę, że mogłem jednak wziąć
Location confirmed.
na tą misję tego Wojtka Gryko, bo wcale nie jest tak trudna jak ta wcześniejsza. Bo ta wcześniejsza była naprawdę potwornie trudna dla nas.
Potwierdzam.
Mało brakowało, bym stracił wampira. A przez to, że gramy na Iron Manie to i że mamy tylko 4 żołnierzy, to by była strata ogromna.
Już się za to biorę.
Dobra, ale tak póki co jest spokój. Okej. Dzikuska tu.
Okej.
Oni pewnie dopiero zaczną wychodzić, jak aktywujemy ten przekaźnik.
Wyznaczam strefę ogniową.
Auf Feldposten.
I w takim bądź razie najpierw musimy się dobrze ustawić, zanim to aktywujemy.
Żaden się nie prześlizgnie.
Czyli tak, możemy zejść sobie z tego dachu, bo póki co chyba nam nic nie będzie leciało z góry.
Rozumiem.
Nawet na deszczu.
Na pozycję przemieszcza się kolejna grupa posiłków Exalt.
A jednak? Kurde. O.
Kaput.
Załatwiony. A, spóźniony nasz trochę snajper. No i tak, teraz patrzcie, teraz po dwóch przychodzą. A wcześniej jak graliśmy poprzedni odcinek, no to przychodzili całymi chmarą. W pewnym momencie chyba miałem ich 7 aktywowanych, albo 8. O choroba. No dobrze. Ile mam szans? 86%.
To wszystko, dowódco. Rozszyfrowaliśmy ostatnie dane. Teraz musimy doprowadzić naszego agenta do punktu ewakuacyjnego.
No tak, powinniśmy go doprowadzić, ale na razie...
Wyznaczono nowy cel.
Ale na razie, póki co,
Przechodzę na pozycję.
musimy się dobrze ustawić. Dobra, ty się rozglądaj.
Żaden się nie prześlizgnie.
Do ciebie dołączy żółtek.
Potwierdzam. Ruszam.
Dzikuska na dole niech siedzi.
Rozkaz, wypatruję wrogów.
Dobra, idziemy. Czyli pewnie kolejna trójka albo czwórka nam spadnie. Albo i nie.
Już tam idę. Zajmę się tym.
Jestem w drodze. Przeczesuję teren.
Ty się rozglądaj, rozglądaj się, rozglądaj się.
Przeczesuję teren. Zajmę się tym.
A snajper może tam podgonić troszkę.
Verstanden, los geht's.
A nasz
Location confirmed.
agent niech idzie powolutku. Kurde, powiem wam, że widzicie, teraz idzie nam dużo, dużo łatwiej. I mogłem wziąć jakichś niedoświadczonych żołnierzy. Kurde, z takiej odległości dzikuska trafiła, jak tobie się rzadko zdarza trafiać. Wszystko, wszystko dzisiaj nam idzie. A, ten już jest po nim. No, nasi dwaj heavy powinni go załatwić. A jednak.
Prowadzę poprawkę.
A jednak.
Próbują się wycofać. Chyba zacznę ich podliczać.
Okej. Ten jest załatwiony.
Gotów?
Ale ty musisz sobie przeładować.
Już tam ruszam.
Ty podbiegnij tu, zobaczymy, czy go będziesz widział. Oczywiście, że go nie widzisz.
Kryję ten sektor.
Dzikuska, czy ty widzisz tamtego? No oczywiście, że go nie widzisz.
Idę.
Mam nadzieję, że jakiegoś Overwatcha się nie nadziejesz. Nie nadziałaś się, powinieneś go załatwić spokojnie. O, trzeba było dwa razy strzelić.
Nie wyszło mi.
Trzeba było dwa razy strzelić. O kurde.
Rücke aus.
Troszkę zawaliłem.
Fertig und bereit.
Snajper sobie przeładuje. Mam nadzieję, że dzikuska przeżyje tą turę.
Location confirmed.
Ale to support, on będzie się pewnie leczył zamiast strzelać. Dobra, gdzieś pobiegł sobie tu. Aha, i warta. Tak to wymyślił sobie. No to, ale to mu nic nie powinno dać. Bo teraz powinno być po nim. Kurde, 30% tylko. Żółtek, weź to na siebie. Załatw gnoja.
Ruszam.
Dzikuska sobie będzie mogła odpocząć troszkę. Ogień osłonowy! Oh no! O, na szczęście nie trafił.
Mało brakowało.
Ale akurat Żółtkowi mało nie brakowało.
Cel unieszkodliwiony.
Ruszam do celu.
Dobra, dzikuska tutaj na pozycję. Gdzie jest dzikuska? Zmień broń i się rozglądaj.
Przeczesuję teren.
Agent niech ucieka do Skyrangera.
Moving out.
Złoty...
Doskonale, dowódco.
O, koniec.
Nasz agent wraz z cennymi informacjami jest cały i zdrowy.
O i patrzcie, tylko 12 ich było. A przed chwileczką, jak poszliśmy słabszym składem, było ich 16. Jaka to niesprawiedliwość jest na tym świecie. Ale fajnie by było, jakbyśmy dostali jakiś awans za tą misję, jakiegoś pułkownika pierwszego. Bardzo bym się z tego cieszył.
Jeśli wszystkie nasze misje pójdą równie dobrze jak ta, obcy nie mają żadnych szans.
Niestety. Ani jednego awansu.
Dane zwiadowcze rozszyfrowane. Zawężono obszar, na którym mogą znajdować się bazy Exalt.
Chciałbym teraz wejść nie tu, tylko do tajnych operacji. Kurde, stówka skan zwiadowczy.
Skan zwiadowczy zakończony. Nie znaleziono nowych komórek Exalt.
No, szkoda, tylko kasa się poszła. Dobra, mamy trochę kasy, więc może byśmy zatrudnili z dwóch żołnierzy, może przyjdzie wśród nich jakaś gwiazda. Czekajcie, który jest? 29 maja. No to ja też nie mogę tak sobie muszę zrobić coś takiego. Aha, czy coś chcę sprzedać? Może te wszystkie rzeczy od Exaltu, bo to mi do niczego nie jest potrzebne. Trochę kasy by się przydało. Można trochę kawałków broni sprzedać. Tak, i teraz w tym momencie idźmy nie do odlewni, tylko do laboratorium genetycznego. I wyślimy jakiegoś żołnierza na badania. Może wampir. Nadnercza. Na skórę mnie nie stać. Leczenie. Ulepszony żołnierz odzyskuje 2 natury aż do maksymalnej wartości, nie licząc pancerza. Czy może te nogi takie? Nie, myślę, że jednak to leczenie będzie, przynajmniej jeżeli chodzi o...
Dziękuję, dowódco. Wkrótce przygotuję ochotnika do operacji.
Przynajmniej jeżeli chodzi o nasze misje Czteroosobowe, lepsze będzie, żeby się nasi żołnierze trochę leczyli. Aha, jeszcze jedna rzecz. Wyślemy już satelity teraz. Zastanawiałem się w ostatnim odcinku, jak to zrobić, ale ponieważ jeżeli wyślemy do Azji chociaż jednego satelitę, będziemy potrzebowali tam nasze myśliwce. A wolałbym oszczędzić nam
Wystrzelono satelitę.
troszkę kasy na utrzymywanie floty.
Wystrzelono satelitę. Wystrzelono satelitę.
Wystrzelę po prostu satelity. Aha, na jednego mi brakło. Tutaj. I teraz w następnej rundzie potrzebujemy aż 5 satelit, a mamy tylko... Będziemy mieli 3 więcej, czy 4 będziemy mogli wystrzelić. Jednej satelity nam będzie brakowało, żeby mieć wszystkie.
Przyjąłem. Wracajcie do bazy na odprawę.
No dobra, no to ruszmy troszkę do przodu. Czas.
Połączenie przychodzące.
Dowódco, jak na razie jesteśmy pod wielkim wrażeniem projektu XCOM.
O, Francja się troszkę uspokoiła.
Wasze niedawne osiągnięcia przerosły nasze najśmielsze oczekiwania, a Rada nieczęsto udziela takich pochwał.
Dobra, teraz mamy trochę kasy, więc
Będziemy w kontakcie, dowódco.
moglibyśmy ten kombinezon zrobić. Dobra, to zróbmy ten kombinezon. Mamy bardzo dużo kasy, więc można zrobić tak. Osprzęt taktyczny na pewno. Ulepszone apteczki bym prosił. Te siw, błyskawice i goliaty można by było robić, żeby byli jako zastępstwo. Ulepszony scope. A może coś do szkoły oficerskiej?
Powiadomię ekipę odlewni. Możesz zdalnie śledzić ich postępy w kolejce projektów znajdującej się w dziale technicznym.
Aha, ale Azję trzeba by było mieć, żeby to było tańsze. To poczekajmy na tą Azję. To będzie w następnym miesiącu. A teraz się skupmy na odlewni. Czyli ten pistolet jeszcze weźmy. Ulepszenie scope'a. No i to by było...
Odlewnia jest gotowa do pracy. Powiadomię cię, gdy zakończy się produkcja.
Aha, jeszcze jedna rzecz. Sprawdźmy w instalacjach, ile potrzebujemy na przekaźnik. 40 techników, a mamy 40 techników, więc idealnie mamy. Potrzebujemy na pewno zbudować sobie jeszcze, żebym sobie nie zapomniał, 5 satelit. No i pójdzie nam prawie cała kasa na to.
No i z instalacji to za bardzo już się nie pobudujemy, bo chyba że windę możemy jeszcze zbudować piętro niżej. Do tego generatora. No i poszła, cała kasa się poszła.
Dozór satelitarny dostępny nad Argentyną, dostępny nad Stanami Zjednoczonymi.
Dowódco, mamy liczne zgłoszenia trwających porwań. Ich miejsca zostały naniesione na hologlobus.
Kapitan czy nowy żołnierz? To jest żołnierz wsparcia. Czy kasa? Kurde, kasa też by się nam bardzo przydała. Kasy jest dużo, ale jednak pojadę po żołnierza, bo nasza ekipa się skurczyła ostatnimi czasem. Teraz tak, kogo ja bym na tej misji chciał? Chciałbym wysłać jakiegoś żółtodzioba. Pytanie tylko, czy za dzikuskę, czy za któregoś z naszych heavych. Może dzikuskę zostawmy. Dajmy odpocząć tym razem. Dajmy odpocząć tym razem Żółtkowi. W jego miejsce pobiegnie Wojtek Gryko. Żółtek, oddaj wszystko, co miałeś, a nasz szturmowiec dostanie zbroję. A myślę, że karabin dostaniesz i skopa. Troszkę ci poprawimy celność. No i tak pojedziemy na następną misję, ale to już jest kolejna przygoda, więc dzięki za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia.